Miałem ułożony plan na ten dzień, ale plan posypał się dość szybko, kiedy okazało się, że zaspałem. To co? Jedziemy! Tak naprawdę od tego momentu zaczyna się improwizacja. I wysiadłem. Gdzieś wysiadłem. To, co widzę, było warte tego, żeby za chwilę do tego Pitlochry iść na pieszo, a nie jechać autobusem. No ale sami ocencie. Według tabliczki przed mostem nazywa się ta rzeka River Gary. Spróbuję dostać się na ten zielony most.
Całkiem niezła miejscówka jak na spontan. Przed chwilą byłem na tym moście, który widać za moimi plecami. W tej chwili jestem na tym zielonym moście, który było widać z tamtego mostu. No i dobra. Idę zobaczyć, co jeszcze tutaj jest w okolicy. Wiem, że jest mniej więcej milę stąd miejscowość Killecrankie i wiem, że chyba wiedzie do niej całkiem niezły szlak. Ja tam zamierzam to sprawdzić. Zatrzymałem się na chwilę, bo znalazłem coś ciekawego. Ewidentnie bieszczadzki klimat. Dlaczego, to za chwilę pokażę. To, co znajduje się za mną, to jest drewienko i piec do wypalania drewna. Tylko przy tych bieszczadzkich piecach ten to jakiś liliput jest. Pozdrawiam wszystkich, którzy lubią Bieszczady. Dawno tam nie byłem. Ale tu też jest ładnie. Po pierwsze wiem już, gdzie jestem. I chyba nawet albo na 99%, a już na 100% tutaj byłem. Dawno temu. W trakcie, kiedy przyjechałem do Szkocji tylko na święta Bożego Narodzenia odwiedzić mojego brata i jego partnerkę. Wow.
Co ciekawe, całkiem niedawno myślałem o tym, że chętnie bym tu przyjechał, tylko nie bardzo wiedziałem, jak tu się dostać. No właśnie tak. Jestem niedaleko miejscowości Killiecrankie, a za mną jest całkiem spoko wiadukt kolejowy. Za chwilę postaram się go pokazać. Wszedłem sobie tutaj na taką jakby wyspę z kamieni po środku tej rzeki i widzę, że tutaj są takie usypane sterty kamieni. Kurde, momentami to wygląda jak w takim jednym dawnym filmie, też podobno kręconym amatorską kamerą.
Tymczasem wyskoczył mi mały psikus. Przed chwilą pojawił się komunikat, że bateria w telefonie, czyli w tym urządzeniu, którym nagrywam, powolutku wymaga ładowania. To jest chyba dobry moment, żeby powoli myśleć o tym, jak dostać się do domu. Oczywiście, że wziąłem ze sobą powerbanka i oczywiście, że nie wziąłem ze sobą dobrego kabla. Także droga powrotna będzie już, relacja z drogi powrotnej będzie już w pigułce. To jest most, na którym byłem jakieś 2 godziny temu. I z tego mostu najprawdopodobniej skacze się na bungee. Jeśli się nie mylę, to właśnie z tego mostu jakiś czas temu mój brat skakał na bungee, ale ja mieszkałem jeszcze wtedy w Polsce, więc nie mam stuprocentowej pewności. Kurde. Powiem wam szczerze, oczywiście nie będzie tego tak widać na filmie, ale jest wysoko. Typowa Szkocja. Tu gdzieś skręcisz, tam gdzieś kawałek przejdziesz i nagle rewelacja. Odbiłem trochę od głównej trasy, która jest tutaj zaraz obok, i idę sobie nad brzegiem rzeki. No, naprawdę rewelacyjnie to wygląda. Zresztą sami popatrzcie.
Całkiem niezła ta droga. Tędy akurat jeszcze nigdy nie szedłem. Natomiast wygląda to naprawdę nieźle. Udało mi się dojść do Pitlochry. Jest całkiem wczesna godzina, bo 5 minut po 18. Rewelacyjny dzień. Na początku złapało mnie trochę deszczu, ale już od kilku godzin piękna pogoda. Za chwilę powinienem wsiąść w autobus i pojechać do domu. Także bardzo udany dzień. Pokazałem Wam Pitlochry, pokazałem Wam Queen's View, pokazałem Wam okolice miejscowości Killiecrankie. Mam nadzieję, że No, podobało się, tak? W skrócie. Co będę ściemniał? Mam nadzieję, że się podobało, że widoki zrobiły tu robotę i mam nadzieję do zobaczenia w następnym filmie. Pozdrawiam serdecznie. Wszystkiego dobrego. Zaczyna się lato.